I może tak, żeby wyjaśnić, czy przedstawić Państwa i dlaczego Państwo się tu znaleźli. Mówiąc szczerze, zapraszałem, znaczy oczywiście Państwa miałem na oku, że się tak wyrażę, ale to nie było proste zaprosić tutaj absolwentów, ponieważ wszyscy są gdzieś zagonieni, mają wszyscy problemy, tak, jakieś takie czy inne dzieci i tak dalej, ale niektórzy się dali namówić, jak widać, za co bardzo, bardzo Państwu dziękuję. I mamy tutaj dwie panie, panią, która jest studentką jeszcze, pani Izabela Werczuka, która popełniła wpis jako jeden z dwóch takich, kiedy się zwróciła do uczelni, jako do uczelni. Bardzo fajny wpis. Jeszcze drugi Kamil Gruczek taki napisał też właśnie, zatytułowałem do uczelni. Mamy drugą panią, panią Żanetę Bechcińską-Maroszek i pana Artura Maroszka. I to jest jedno z małżeństw tutaj naszych uczelnianych. Nie wiem, ile jest. Państwo przed chwilą się przyznali, że to nastąpiło, znaczy nie wiem co, ale nastąpiło w trakcie jednego z wyjazdów integracyjnych, tak? Dawno temu. I wreszcie mamy pana Tomka Leszczyńskiego, który niezwykle aktywny na LinkedInie jest na profilu i też tak pod kątem takim, powiedziałbym, innowacyjności, przedsiębiorczości jest niezwykle aktywny, więc dlatego postanowiłem tutaj Państwa zaprosić. Mówiąc szczerze, bez jakiejś specjalnej myśli, więc zostawię Państwu na początek chyba swobodną wypowiedź i myślę, że możemy robić tak co drugą osobę, żeby zacznie pani, na przykład pani Iza pierwsza, nie wiem, albo możecie się ustosunkować do tych filarów czterech, albo możecie coś opowiedzieć od siebie, tak, co było, czy co jest akurat w pani Izy sukcesem w przypadku, tak, w uczelni, albo możecie mówić jeszcze o czymś zupełnie innym, czyli o tym, jak się wasze kariery potoczyły. Tylko spróbujcie to na takie odcinki dzielić, myślę, 3-minutowe, żebyśmy mogli ze dwie rundy zrobić, dobra? I zobaczymy, jak macie coś w myślach, na przykład dwie wypowiedzi, to zróbmy takie dwie serie wypowiedzi, ok? Sobie ułóżcie, w najtrudniejszej sytuacji jest pani Iza, która musi od razu zacząć, więc bardzo proszę. Dokładać do każdego? Mhm.
Szanowni Państwo, Panie Prezydencie, dziękuję bardzo za zaproszenie. Właśnie chciałam ustosunkować się do tego, że absolwentką jestem. Tutaj jeszcze, tutaj po tych studiów jeszcze nie, ale już kilku różnych innych, tak? Tak jak przez całe moje życie zawodowe do tej pory pracowałam jeden na jeden, tak jak dzisiaj to jest jeden do wielu, ale jak pan rektor też miał tremę, zaczynając swoją wypowiedź, także proszę o wyrozumiałość. Ja <laughs> Dziękuję bardzo. Ja swoją drugą drogę zawodową zaczęłam dopiero w bardzo dorosłym wieku. Nie będę dokładnie kiedy, ale ile miałam wtedy lat, ale no dużo więcej niż przeciętny student, który jest no dwudziestokilkuletnim jednak chłopakiem, więc myślę, że wyróżniłam się też na tle reszty studentów. Ja do tej pory pracowałam, nadal pracuję jako fizjoterapeutka i zaraz po studiach pierwszych moich, mój kolega, który szedł na WSI na studia, bardzo mnie namawiał, żebym szła z nim, powiedział, chodź, będzie fajnie, ale ja chyba wtedy nie miałam jeszcze odwagi, żeby tak bardzo zmienić swoje życie. No, kilka lat później, jak przyszedł COVID, zweryfikował pewne życiowe decyzje. Wtedy stwierdziłam, że odświeżę to swoje marzenie z młodości i poszłam na studia. Tylko chciałam zaczekać po prostu, aż studia, będzie możliwość studiowania stacjonarnie, niestacjonarnie. Chodzi mi o to, że można było przyjść na żywo na zajęcia, tak? Nie chciałam studiować zdalnie. Jako człowiek starszej daty uważam, że jednak taka fizyczna obecność jest bardziej wartościowa, ale studia hybrydowe, zdalne jednak niejednokrotnie okazały się zbawienne. To przekażę może dalej. <laughs> Tyle, dziękuję.
Dobrze, to może ja zacznę od tego, że ja zacząłem studiować tutaj w 2001 roku. W 2005 ukończyłem studia. Była to piękna przygoda. Pamiętam w 2001 roku, jak zaczynaliśmy w ogóle, to był świeży moment po 2000 roku, czyli mówiono, że wszystko wysiądzie. Później była chmura kilka lat później, że zastąpi informatyków. Teraz mamy AI. Ludzie mówią o tym, że AI zastąpi 99% zawodów. Ja się akurat z tym nie zgadzam. Myślę, że będzie troszeczkę inaczej, będzie tak jak było za naszych czasów, po prostu się to zmieni. I co? 2001 rok mieliśmy w naszej uczelni, widziałem ogromny wkład wykładowców w to, żeby nas, młodych łebków, młode umysły nauczyć uczenia się tak naprawdę. I jedną z najważniejszych rzeczy, które pamiętam, które wyniosłem ze studiów, to była odpowiedź jednego z wykładowcy, powiedziane do mojego kolegi: jak nie wiesz, to sobie wyszukaj. I prawda była taka, że właśnie w tej uczelni wszyscy my, studenci, nauczyliśmy się wyszukiwać informacji. Dzisiaj mamy AI, ogromnie wspaniałe narzędzie, które pozwala nam bardzo szybko uzyskać informację, w większości przypadków prawdziwą, więc jakby oszczędza nasz czas. A w 2001 roku też nasz obecny prezydent naszej uczelni mówił o tym, jak ogromnie się stara, żeby nam umożliwić znalezienie pracy jako studentom, żebyśmy mieli partnerów naszej uczelni i mieliśmy tych partnerów. Mieliśmy wspaniałe firmy, które pozwalały nam jakby mieć tutaj praktyki.
Ja nie miałem praktyk akurat z uczelni, bo akurat wtedy pracowałem, zaczynałem właśnie pracę w IT i pracowałem. W pewnym momencie skończyłem pracę w jednej firmie, przyszedłem do nas, do sekretariatu i z ciekawości zapytałem pani w sekretariacie, czy mogłaby mi znaleźć jakąś taką pracę, praktyki, coś, po prostu mam wolną chwilę czasu. No i ta pani znalazła mi kontakt do firmy. Tam trzeba było szybko zdać test, zdałem ten test, okazało się, że na 100%. Poszedłem do tej firmy i zacząłem przygodę z czymś, co my wszyscy dzisiaj nazywamy chmura. Tak naprawdę, czyli początki tej chmury SharePoint. Obecnie mamy Teamsy, OneDrive'a, SharePoint. No ja siedzę przez 20 te ostatnie lat właśnie pracuję przy budowaniu systemów i migracji danych właśnie do tych narzędzi. Ze śmiesznych ciekawostek mogę powiedzieć, że nikt mi na studiach nigdy nie powiedział, że w ogóle taki zawód będzie. Dzięki naszej uczelni znalazłem tą pracę. Mamy obecnie dzisiaj chmury, ja obecnie migruję dane do chmury i miałem taką śmieszną przygodę, jako że obecnie współpracuję z 90 paroma krajami robiąc projekt, że migrowałem jednego dnia dane pracowników. No i lista pracowników, imiona, nazwiska, wyobraźcie sobie, na tej liście znalazłem dwa ciekawe imiona. Jedno było hiszpańskie Jesus, a drugie było Satan. Więc zdarzyło się, że w mojej pracy migrowałem do chmury Jezusa i szatana w tym samym czasie. Także tyle z mojej strony, przekazuję kolegę.
Okej, dzięki. Dzień dobry, Tomasz Leszczyński. Chciałem przede wszystkim bardzo podziękować tutaj za zaproszenie prezydentowi i też jakby pogratulować 25 lat jakby właśnie prowadzenia uczelni. Ja z kolei zaczynałem w 2002 roku, czyli rok po tobie. I pamiętam, że w ogóle ten okres studiów to był no, taki okres szalony troszeczkę, bo też dziennie studiowałem. Do tej pory się spotykamy w ogóle jakby ze znajomymi właśnie z tych studiów i były to rzeczywiście jakby takie prawdziwe studia, tak w pełnym wymiarze można powiedzieć. Pamiętam pana Andrzeja Ptasznika tutaj, który generalnie bardzo jakby praktycznie tutaj podchodził i w sumie wszystkiego nas nauczył od strony jakby programowania baz danych, prawda, jakby takich rzeczy. Później jakby moja kariera tak naprawdę potoczyła się trochę, może nie w innym kierunku, tak, ale jakby uczelnia dała mi jakieś podstawy jakby do tego, ponieważ poszedłem w kierunku transmisji danych bezprzewodowej. Najpierw zaczynałem pracę w firmie Andra w 2007 roku, gdzie w sposób, można powiedzieć, innowacyjny jakby wtedy, tak, zaczynaliśmy opomiarowanie liczników energii elektrycznej i projektowaliśmy urządzenia i do transmisji danych właśnie w oparciu o technologię LTE. I to był dla mnie szok w ogóle, że jakby tego typu rzeczy jakby już powstawały wtedy w Polsce. W tym momencie mamy jakby regulacje, które nazwijmy to jakby mówią o tym, że te liczniki na przykład jakby muszą być opomiarowane i Pewnie wielu z Was jakby jest znany termin Internet of Things, tak, czyli internet rzeczy, gdzie tak naprawdę jesteśmy w stanie opomiarować jakby wszystko, tak, i czy to lodówka, czy samochód jakby transmituje dane. Wtedy tak naprawdę to były jakieś tam dopiero początki, można powiedzieć. No i potem po firmie Andra dostałem propozycję pracy w firmie Telit Wireless Solutions. To jest globalna spółka, która jakby zajmuje się dostawą chipsetów właśnie do transmisji danych w oparciu o technologię 3GPP, czyli właśnie LTE, 4G, wtedy to jeszcze było 2G, 3G. No i w pewnym momencie z kolegami w sumie stwierdziliśmy, że no, rynek tak się szybko rozwija, że trzeba własną spółkę założyć. Tak i w 2017 roku założyliśmy firmę PySense i od tamtej pory spółka zajmuje się projektowaniem R&D urządzeń elektronicznych do transmisji bezprzewodowej, głównie w energetyce, ale nie tylko, tak, ale głównie jakby w energetyce, czyli jakby transmisja danych z liczników energii elektrycznej, tematy związane jakby z szeroko pojętą fotowoltaiką i tak dalej, i tak dalej. No i wracając jakby w ogóle do wątku właśnie WWSI, to no na pewno taki przekrojowa wiedza i przekrojowa praktyka na studiach dała jakby mi możliwość jakby właśnie później odnajdywania się w wielu jakby różnych jakby sytuacjach i też uczenia, to co kolega powiedział, tak, czyli generalnie samodzielnej nauki, tak, ponieważ no, praca, którą teraz wykonuję, głównie zarządcza w firmie, tak, ale jakby ona wymaga jednak znajomości wielu technologii, protokołów, norm, standardów. No i ogólnie rzecz biorąc jakby na pewno jakby studia mi tutaj pomogły. Od kilku lat przynajmniej zastanawiałem się, czy na studia magisterskie w ogóle jakby przyjść na WWSI, ale niestety czas mi na to nie pozwolił, ale może jest szansa, że kiedyś jeszcze do tego pomysłu wrócę.
No dobrze, no to teraz ja. Kończąc ten pierwszy obieg. Więc chyba mam łatwiejsze zadanie, bo mogę się do czegoś odnieść, więc tak, my w tym samym roku, to już wiem, skąd się znamy. Bo powiem szczerze, jest to niesamowite uczucie, kiedy patrzę na ludzi, wiem, że znam, a nie pamiętam skąd. 20 lat minęło, więc to jest szmat czasu i powiem szczerze, że niezmiernie się cieszę, że w ogóle tu jestem, że udało się tutaj przyjechać, więc też dziękuję na wstępie. Ja się odniosę do zupełnie innej części, czyli do właśnie takiego bycia człowiekiem na tych studiach i tych właśnie wszystkich relacji i tego wszystkiego. Tak jak już wiecie, no my się poznaliśmy na wyjeździe integracyjnym, więc to jest pierwszy taki Kamień milowy w moim życiu. Już nie mówiąc o tym, że oczywiście pamiętam większość ludzi i oczywiście pana Ludwika też bardzo dobrze. Niesamowity człowiek, bardzo miły i zawsze bardzo pomocny. Andrzej Ptasznik oczywiście niezmiernie, to w ogóle był mój promotor, więc ciężko, ciężko by nie pamiętać i ten support, który dostałam, ponieważ jestem osobą, która nie potrafi dobrze pisać prac, a tym bardziej jakby ubierać w słowa pisane to wszystko, co powinno się tam zmieścić. Okazało się, że to tylko strach ma wielkie oczy i rzeczywiście przy niesamowitej kadrze i współpracy i rzeczywiście chęci ludzi wszystko jest możliwe. Ta uczelnia też przede wszystkim pokazała mi, że nie trzeba mieć wiedzy na początku, żeby na końcu nawet mieć stypendium, więc jestem tego najlepszym przykładem. Nie trzeba też wykonywać pracy informatyka, żeby wynieść z takich studiów coś więcej, ponieważ w obecnych czasach jest to w sumie niezbędne. Nawet przy uruchamianiu komputera, przy używaniu telefonu, przy tym, żeby się nie bać wyjść do przodu. To wszystko jest naprawdę niesamowite. Cóż więcej mogę dodać tak na ten pierwszy obieg? No chyba tylko tyle, że jestem niesamowicie szczęśliwa, że byłam w tej uczelni też. Gdybym mogła i wtedy, gdyby były studia magisterskie, na 100% kontynuowałabym naukę, natomiast wtedy nie było mi to dane. No i cóż, no i dziękuję jeszcze raz.